Dzień dobry kochani, witajcie w nowym vlogu. Ja dopijam swój wrzątek i zaraz zbieram się do pracy, ale powiem Wam, że dziś, tak jak ostatnio mieliśmy przepiękną, cudowną pogodę, słoneczko i w ogóle, tak teraz zobaczcie, co mamy za oknem. No po prostu taka szarówa, że... No ale nic, mamy to co mamy, czekam z utęsknieniem na wiosnę, może mniej, no bo wiadomo, że alergia, ale czekam z utęsknieniem na lato, które mam nadzieję, że w tym roku będzie nas również cudownie rozpieszczało. Tak czy inaczej, moi drodzy, zapraszam Was oczywiście do oglądania i tradycyjnie zasiadajcie, zabierajcie sobie coś dobrego do jedzenia, do picia, na co tylko macie ochotę, a my co? Zaczynamy! Dziś mamy kolejny dzień, wrzątek jest przygotowany, tak jeszcze w tym świątecznym kubeczku, bo te duże trzymam normalnie w szafce, ale za chwilkę, jak tylko skończę, robię sobie przepyszną kawę. Kochani, mamy nowy dzień, ja się do Was odzywam z mojej kuchni i mojego salonu. Zaraz będę sobie robiła śniadanie. Dzisiaj pracazdalna, mówię, małą przerwę sobie robię, bo chcę sobie to śniadanko przygotować w końcu. Dzisiaj mam spotkanie jeszcze, także muszę, kochani, w miarę streszczać. Dzisiaj strasznie mi zimno, wiecie? Nie wiem dlaczego, ale jakoś tak po prostu nie mogę się rozgrzać. Szukałam jakiejś cieplejszej bluzy, no ale tak jak Wam mówiłam, wyjmuję teraz wszystkie ciuchy, jakie mam i nawet te kolorowe, bo chcę je znosić. Zresztą u mnie w szafie coraz więcej pustek, co mnie cieszy, bo mówię, przetrzebiłam praktycznie już każdą szafkę i mam tam takie wyselekcjonowane perełki, które mnie interesują. Ale co Wam chciałam powiedzieć? Zamówiłam sobie na Temu trzy takie Sukienki, coś takiego. Oczywiście wiem, że z jakością to nie będzie miało nic wspólnego. Niemniej jednak zobaczymy, może akurat chociażby jedna z nich będzie na tyle sensowna, żebym mogła się Wam w niej pokazać. Aczkolwiek no, na modelkach wyglądają obłędnie. No, zobaczymy. Na razie czekam na przesyłkę, bo z tego co ja widziałam, to dopiero moje zamówienie jest kompletowane. Zanim, wiecie, przyleci z Chin, to trochę czasu zapewne minie. Dobrze, kochani, robię śniadanko i zaraz Wam pokażę, co dzisiaj sobie zaserwuję. Nie będzie serio nic wymyślnego. Znów będę monotematyczna i będą jajka na miękko. No dobrze, mamy to. Wybaczcie, ja wiem, to nie wygląda, ale pamiętacie, robiłam ostatnio tą sałatkę. Trochę mi jej zostało, więc dzisiaj resztka i do tego jajka. Mam nadzieję, że na miękko. Tak, na miękko. Więc dzisiaj takie śniadanko i zrobiłam sobie herbatkę. Dzisiaj nie ta moja ulubiona z pigwą, tylko będzie ten ser Adalberts. Uwielbiam ją również, tylko musicie uważać z ilością, bo ona jest naprawdę bardzo, bardzo mocna, więc teraz sobie naleję. Ach, rozlałam. I zajadam. Jeżeli Wy coś jecie, życzę Wam smacznego. Niebawem będę wychodziła, kochani, do teatru i tak sobie pomyślałam, że może właśnie tym razem tę sukienkę bym założyła. Czekajcie, zapnę ją, żeby Wam pokazać, jak ona wygląda. Jest przepiękna, naprawdę. Te guziki złote, zobaczcie, one takie, to jest niby taki detal, ale one serio robią robotę. I taka, wiecie, do kolana. No wiadomo, jakieś takie ciemniejsze rajstopy do tego założę. Nie jest zbyt gruba ta sukienka, ale mimo wszystko jest bardzo, bardzo elegancka. I do tego buty. Buty, buty, moi drodzy. Myślałam o szpilkach, ale jest za zimno, więc najprawdopodobniej wjadą te. Też są w miarę wygodne, czarne, klasyczne. Nie są jakieś tak, wiecie, za bardzo przestrojone i no, wyglądają w miarę skromnie. No i co najważniejsze, są wygodne. Kochani, przychodzę do Was wieczorkiem. Zaraz będę się kładła spać. Zmywać będę makijaż, ale powiem Wam, że dzisiaj był bardzo fajny dzień. Uroczy bardzo, dużo zrobiłam, dużo też takich rzeczy sobie poogarniałam, pozałatwiałam. Jutro, jak Wam powiedziałam, idę do teatru. To będzie... Kurczę, wiecie co, znowu zapomniałam, jak się nazywa ta sztuka, ale idziemy do Och Teatr.
Więc mam nadzieję, że będzie super, że będę się dobrze bawiła. Pokażę Wam oczywiście tą stylizację, czyli tę sukienkę, którą będę na siebie zakładała. No i myślę, że już jutro na spokojnie przyjdę się z Wami pożegnać, zakończyć tego vloga. Dużo rozmyślam i zastanawiam się nad pewnymi rzeczami, nad pewnymi kwestiami. Tutaj też wiecie co, zastanawiam się nad niektórymi relacjami, które gdzieś tam sama też mam w życiu. Dużo też ostatnio u mnie, tak jak Wam powiedziałam, dzieje się i dzieje się fajnie. To są rzeczy, które bardzo mnie budują, to są rzeczy, które powodują, no, czy rzeczy, sytuacje, jak i też ludzie, których spotykam w swoim życiu, no powiem Wam szczerze, że są inspirujący dla mnie, są taką namiastką takiej fajnej świeżości, takiego fajnego spojrzenia, innego spojrzenia na właśnie ludzi. Tutaj też bardziej mogłabym powiedzieć, że niektóre rozmowy, które prowadzę, są na tyle ciekawe i budujące, że no jakby to Wam powiedzieć, kurczę, zaczynam troszeczkę zmieniać myślenie i nastawienie do płci męskiej. Tak ogólnie, wiecie, rzecz ujmując, niemniej jednak, no miałam jakiś taki, powiem Wam szczerze, moment w swoim życiu, że gdzieś tam frustrowali mnie mężczyźni, ich podejście, ich jakby traktowanie kobiet, podchodzenie do pewnych kwestii i tematów. Niemniej jednak akurat ci, których gdzieś tam spotykam teraz w swoim życiu, są dla mnie, mówię, na tyle fajni, na tyle fantastyczni, fascynujący, że jakby uczę się troszeczkę też innego, wiecie, spojrzenia na te kwestie damsko-męskie i to jest cudowne i ja wiem, że budują mnie pewne postawy teraz u mężczyzn. Co prawda są sytuacje, w których nie rozumiem totalnie, ale to totalnie. Niemniej jednak bardzo jakby też sobie uświadamiam te różnice, jakie między nami są. I one są fajne, i one są ciekawe, i one są inne, i one są trochę budujące, nie rozczarowujące, wręcz przeciwnie, ale to dobrze, dlatego że to jest też jakby, wiecie, taki moment, myślę, w moim życiu, gdzie zaczynam troszeczkę nie wartościować, ale zaczynam troszeczkę jakby rozumieć ten męski świat. I pomimo tego, jak bardzo gdzieś tam chciałabym żeby pewne rzeczy wybrzmiały i może się wydarzały albo wydarzały się szybciej, to stwierdzam, że są pewne niuanse, różnice, kwestie, które powodują, że no właśnie, do tanga trzeba dwojga. I potrzeba też jakby troszeczkę takiego, mi się wydaje, wyciszenia emocji. Coś, co ostatnio właśnie zaczęłam nad tym mocno myśleć i pracować i mam nadzieję, że w końcu mi się gdzieś tam, wiecie, uda ten taki balans znaleźć i to takie, wiecie, i to takie wewnętrzne wyciszenie, bo tego po prostu potrzebowałam. Wchodząc troszeczkę w ten męski świat, zauważyłam, że naprawdę my kobiety możemy się dużo od tych mężczyzn nauczyć. Między innymi dystansu, bądź też takiego jakby lajtowego podchodzenia do życia, do właśnie tych relacji damsko-męskich, żeby się tak za bardzo nie spinać, żeby mieć totalny luz, żeby się nauczyć, wiecie czego? Odpuszczania. Czyli coś, o czym ja też bardzo często Wam mówię, że uczę się tej sztuki, uczę się za każdym razem, każdego dnia gdzieś tam odpuszczać przede wszystkim sobie, pozwalać sobie na pewne rzeczy. I teraz jakby poprzez ten kontakt, poprzez te różne takie, mówię, sytuacje i rozmowy i spotkania, uczę się tego jeszcze bardziej. Uczę się totalnego dystansu. Nie wymuszania na nikim, na niczym, ale też przede wszystkim na sobie pewnych zachowań, pewnych takich naleciałości, pewnych przekonań, że coś powinno być, albo że coś jest, coś ma rację bytu. Ale wiecie, to tak naprawdę nie działa. Właśnie uświadamiam sobie, że to są kwestie, na które my jako ludzie nie mamy po prostu wpływu. Więc mamy jedynie wpływ na to, jak ze sobą rozmawiamy, mamy wpływ na to, co zrobimy z własnym życiem i mamy wpływ na to, żeby ucząc się tego drugiego świata, tego innego świata, no bo dla nas, dla kobiet ten świat męski jest troszkę światem takim niezrozumiałym, ale uważam, że warto go poznawać, tak samo jak mężczyźni, którzy też jakby nie do końca rozumieją nasz kobiecy świat. I przy takiej, wiecie, relacji to myślę, że mężczyzna też dużo może zyskać, jeżeli się otworzy na kobietę, jeżeli będzie ją słuchał i słyszał, bo to też jest bardzo ważne, nie tylko słuchał, ale też żeby słyszał, bo niestety to są dwie różne rzeczy, które powinny się zazębiać, a nie wykluczać. Więc wracając jakby do clou, cieszę się, że ten męski świat jakby na nowo zaczynam Sobie i przed sobą odczarowywać. Dobrze, kochani, ale ja już nie będę Wam więcej czasu zabierała. To tylko takie moje, wiecie, dywagacje. Ja lubię się z Wami, wiecie, dzielić takimi różnymi spostrzeżeniami, a że ostatnio to jest u mnie na tapecie dość intensywnie, więc chciałabym, żeby to wybrzmiało. Być może Wy też macie podobne spostrzeżenia, więc jeżeli macie ochotę, to po prostu dzielcie się z nami tym tutaj. Będzie mi bardzo miło posłuchać też właśnie Waszych historii czy Waszych spostrzeżeń, bo ja uwielbiam z Wami wchodzić właśnie w taką też narrację, taki cudowny dialog, który gdzieś tam sobie prowadzimy pod moimi filmami w sekcji właśnie komentarzy. Dobrze, skarby moje, znikam, widzimy się jutro, ale to już mówię, jutro pewnie przyjdę z pożegnaniem.
Wiecie co, stwierdziłam, że jednak założę te szpileczki, są przepiękne. Dajcie mi chwilkę, ubiorę je. Powiem Wam, że ta sukienka jest bardzo fajna i ładnie na mnie leży. Nie wiem, czy Wam się podoba. Myślę, że chyba będzie super, co? Jak myślicie? Włosy jeszcze mam wilgotne, nie wyschły mi, ale nic to. Torebka do tego biorę Michaela Korsa i tyle. No, kochani, także ja myślę, że tym akcentem będę się z Wami żegnała. Bardzo dziękuję tym wszystkim osobom, które dołączyły tutaj do mnie i są ze mną i ten odcinek również ze mną spędziliście. Życzcie mi miłych doznań, a my widzimy się, kochani, w następnym moim odcinku. Do następnego. Ciao!